Rut Moabitka, Iwan Weniaminowicz Kargel. Urodzony w tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym, zmarły w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Rut Moabitka, czyli część moja przypadła w miejscach uroczych. Z języka rosyjskiego przetłumaczył K. Wojnikiewicz w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Od wydawcy. Nasze bractwo zawsze potrzebowało i teraz potrzebuje czystej, zdrowej, duchowej literatury. Niektórzy bracia przepisywali wiersze i dialogi, przechowywali i jeszcze przechowują jako wielką wartość. Część takiego materiału trafiła do redakcji pisma Życie Wiary i umieszczona została na stronicach tego pisma. Przepisywano nie tylko wiersze, ale i całe książki. Tak na przykład brat S. Owczynnikow, mieszkający obecnie w Paragwaju, przepisał ręcznie kiedyś w Rosji książkę Rut Moabitka, której autorem jest spoczywający w Panu brat Kargel. Tę książkę brat Owczynnikow przechowywał przez długie lata i przesłał nam do ponownego wydania. Brat Prochanow zamieścił ją w odcinkach w piśmie Chrześcijanin w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Ja osobiście przeczytałem ją trzykrotnie i jeszcze chciałbym czytać. Ona odnawia i pobudza do ofiarnej pracy. Gdy oświadczyłem na łamach pisma o zamiarze wydania tej książki, to z różnych krajów posypały się nawet od starych i doświadczonych pracowników na niwie Bożej prośby o jej przysłanie. I dlatego głęboko wierząc, że książka Rut Moabitka przyczyni się do wielkiego błogosławieństwa dla wielu dzieci Bożych i pobudzi do bardziej gorliwej pracy, tylko w tym celu wydajemy ją. Redaktor pisma Życie Wiary K. Shimuda. Rut Moabitka, czyli część moja przypadła w miejscach uroczych. Drogi czytelniku, chciałbym w tym artykule włożyć Ci w rękę słabą kopię drogi Bożej pewnej duszy, która na tej drodze stała się nie tylko szczęśliwą, ale w pewnym sensie tego słowa błogosławioną. Do wydrukowania tej kopii pobudziła mnie ta sytuacja, że chociaż nakreślona tam droga przez wielu dawno już znana, to jednak tysiące, niestety, przechodzą ją tylko w części.
Skutkiem tego jest to, że taka w połowie przebyta droga nie doprowadza ich do szczęścia i rozczarowani pytają o przyczynę tego. Być może Panu upodoba się przez ten artykuł wyjaśnić takim rozczarowanym duszom, w jakim miejscu są na tej drodze, gdzie obecnie zatrzymały się i co jest przyczyną braku ich pełnego błogosławieństwa w Chrystusie. I jeszcze, być może upodoba się Panu pobudzić tym artykułem gorliwość innej duszy, znów podnieść się na rozpoczętej drodze i zdecydowanie dążyć do celu, gdzie w końcu mogłaby triumfując powiedzieć: część moja przypadła w miejscach uroczych. Niech Pan w tym celu obdarzy błogosławieństwem ten artykuł. W czasach, gdy rządzili sędziowie, tak rozpoczyna się mała, drogocenna księga, której nadano nazwę Rut. Ten, wydawać się mogłoby zwyczajny przypis, ma duże znaczenie. Jeżeli tylko uważnie przeczytamy Księgę Sędziów, możemy dokładnie zapoznać się z warunkami, w których wydarzyło się to wszystko, o czym donoszą nam te cztery rozdziały. Sytuacja Izraela w czasach sędziów była nie do pozazdroszczenia. W tych dniach łzy, ból i prześladowania były częstym udziałem pojedynczych ludzi, a często całego ludu. Coraz dalej odchodził Izrael od Boga, jego duchowy stan był godny pożałowania, dlatego że po tym, gdy odeszli Aaron i Mojżesz, odeszli spośród nich Jozue i Eleazar, Izrael upadał coraz niżej i wydawało się, że nie ma środka, który mógłby pomóc. Społeczna sytuacja nie mogła być inna wskutek powiększającego się odstępstwa, zamętu, grubiaństwa, pogańskich obyczajów, grzechów wszelkiego rodzaju, o których wystarczająco świadczy Księga Sędziów. Ona uświadamiająco dodaje, w tym czasie nie było jeszcze króla w Izraelu, każdy robił, co mu się podobało. Sędziów siedemnaście sześć, dziewiętnaście jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. W ogóle cały lud zupełnie nie miał ani Bożego, ani ludzkiego kierownictwa. Bóg odsunięty przez swój lud na dalszy plan objawia się tylko od czasu do czasu, wyciągając swoją ciężką rękę, sprzedając ich coraz bardziej silniejszym wrogom. To powstrzymywało pochód grzechu. Ludzie ciężko wzdychali pod ciężarem zwycięzców w sławnym, obiecanym kraju i z błaganiem wołali do Niego. Wtedy znów Jego miłosierna ręka, ratując, wkraczała. Ale wszystko jedno, Izrael nie nawracał się do Boga całym sercem.
Cudownie i chwalebnie okazuje się ta niewidoczna moc kierownictwa Bożego w te smutne dla Izraela dni. Doszło do nas opowiadanie o pewnym radosnym wydarzeniu. Pan oddzielił to wydarzenie od innych opisanych w Księdze Sędziów jako skarb i zachował je dla nas jak w szkatułce na cenności w oddzielnej małej księdze Rut. Jednak jakby nie było radosne i piękne to wydarzenie, ono jest dla nas ważne zupełnie nie z powodu piękna. Zawsze to wszystko, co mówi nam Pismo, jest pouczeniem, przestrogą, napominaniem, pocieszeniem i kierownictwem ku temu, aby być podobającymi się Bogu. Jest to pewne i w stosunku do Księgi Rut. O jakże głębokie prawdy zawarte są w niej dla każdego dziecka Bożego. Jakie źródła mocy objawia ona i jakim może być pobudzeniem do życia w pełni Chrystusowej, jeżeli nauczymy się rozumieć jej aluzje. Niech upodoba się Bogu dać nam z niej naszą część. Pierwszy rozdział, od którego zaczniemy, ukazuje nam, jak droga zbłądzenia jednego Izraelity w ręku Bożym przekształca się w środek przyprowadzający do Izraela Rut Moabitkę. Czytamy tam o przeprowadzce Elimelecha ze swojej ojczyzny. Kim był ten człowiek, którego widzimy wychodzącego z Izraela? Tak zapytujemy ze znanej przyczyny, bo wiemy z wyprzedzeniem, jaki smutny był jego los. Odpowiedź, którą daje nam słowo, brzmi: był to człowiek z ludu wybranego przez Boga, z poważnej rodziny zajmującej pierwsze miejsce w pokoleniu Judy. Mieszkał on do tej pory w małym, ale znanym mieście izraelskim, Wołanie w Betlejemie, co znaczy dom chleba. Wskazuje to na to, że było to miasto, w którym można było spodziewać się dużych zapasów żywności. Szczególnie zaś chwalebnie brzmi imię tego Izraelity, Elimelech, to jest Bóg jest królem. Wydaje mi się, że to imię, które od dzieciństwa nosił ten człowiek, było jakby protestem przeciwko temu, o czym, jak widzieliśmy, wielokrotnie świadczy Księga Sędziów, mówiąc: w tym czasie nie było jeszcze króla w Izraelu. Zawsze, gdy wypowiadano to imię, to jak gdyby mówiono: Bóg jest królem, ale mieć dobre imię to jedno, a nosić to dobre imię z pełnym prawem to zupełnie inna sprawa. Dobrze jest każdemu dziecku Bożemu, jeśli Bóg rzeczywiście jest królem w jego sercu i życiu, lecz wtedy Bóg powinien też panować we wszystkim.
Czy odstąpiłeś mu tron serca swego, bracie mój, moja siostro? Czy na jego ramionach to panowanie? Czy uczyniłeś tak, jak czyni wielu, którzy dają miejsce Panu Jezusowi jako swojemu prorokowi, albo uważają go za swojego arcykapłana, torującego im swoją własną krwią drogę do nieba, ale nie jak dla króla, któremu w pełni posłusznie i wiernie służą? W przypadku z Elimelechem wygląda na to, jakby on pozwolił Bogu być królem tylko do tej pory, dopóki wszystko szło zgodnie z jego pragnieniem i dopóki mu się to podobało. Bo przecież kiedyś nagle wstał, nie zapytawszy Boga króla swego, i zrobił to, co mu wydawało się dobre. Opuścił on piękny, obiecany kraj, swoje dziedzictwo i odszedł od niego. Z nim musieli iść jego żona Noemi, przyjemna, radosna, i obaj synowie. O ten pociąg opuszczania ojcowskiego domu czai się jeszcze w tak wielu drogich dzieciach Bożych, ale dlaczego tak jest? Wywodzi się to z tego, że ciągle noszą w sobie dwie natury. Prawda, są one nowym stworzeniem z nasienia drugiego Adama, ale wszyscy według starej natury pochodzą od pierwszego Adama. I oto, gdy oddają pierwszeństwo tej swojej starej naturze, wtedy znów odchodzą do dalekiego kraju. Wszystkie dzieci Boże wezwane są z zewnątrz, ze świata, do Chrystusa. Świat jest ich byłą matką, ale mleko matki dla wielu pozostało smaczne. Jeśli niewystarczająco i niedosyta karmią się przy stole Ojca, wtedy znów ich ciągnie do poprzedniego. Strzeżcie się, dzieci Boże! Co zaś było główną przyczyną przeprowadzki Elimelecha? Oto ona, nastał głód w kraju. Jakże to dziwne, głód w Betlejemie? Brak chleba w domu chleba? Smutno, jeśli o mieszkańcu Betlejemu mówi się i on zaczął cierpieć niedostatek. Pismo bardzo wyraźnie ukazuje, że głód, gdy nastał w Izraelu, zawsze był karą Bożą i zwykle był karą za odstępstwo od Boga. Tak zapewne było i w Betlejemie.
Głód zawsze jest czymś strasznym w powszednim życiu. W takich czasach zdarzało mi się widzieć błąkających się jak cienie pożółkłych o kolorze ziemi chwiejących się na nogach. Jednak o wiele jest straszniejszy głód w duchowym sensie. Szkoda tylko, że cielesne nasze oko jest ślepe i nie widzi chwiejących się dusz, bytujących pod sztandarem głodu. Pytanie do każdego z was. Czy masz chleb? Czy wystarczająco masz pokarmu dla swojej duszy? Jest to ważne pytanie. Jeżeli tak, jeżeli masz nadmiar chleba, to chwała Bogu. Wtedy patrz, jedz należycie, karm się nim rzeczywiście, miej nadmiar nie na próżno. Ale tak będzie w każdym przypadku, tylko wtedy, gdy po każdym jedzeniu w tobie wykształci się moc, moc służby Bogu i ludziom. Jeżeli twój chleb nie będzie tak jedzony, to należy się obawiać, że Bóg zabierze go tobie i nastanie dla ciebie głód. Pan dopuszcza głód, aby On przywiódł odstępców do Boga, aby zmusił ich wołać do Niego. Ale wielu, których dosięgnął głód, nie robi tego. Co zaś oni robią? Oni czynią z niego pretekst, aby uciekać. Tak, widzimy i tych biedaków. Oni pod pretekstem ucieczki przed głodem odchodzą od chleba, od ich prawdziwej gleby, od Boga. Inni zaś cierpią głód w Bożym domu chleba, gdzie wielu nasyca się i znajduje zaspokojenie. Ale dlaczego tak bywa? Dlatego, że pragną oni otrzymać to, co nie jest chlebem i czym nie można się nasycić. I myślą znaleźć to gdzieś w innym miejscu i to ich pociąga. Tak zapewne było i z Elimelechem, bo przecież jego sąsiedzi nie odchodzą z nim, jeszcze wystarczająco mieli pożywienia w Betlejemie. Tylko on jeden ma nadzieję tą drogą polepszyć swój byt. O, wy, których zadaniem jest rozdawanie chleba w domu chleba, wykonujcie wiernie nakaz naszego Pana, który powiedział: dajcie wy im jeść. Mateusza czternaście szesnaście. Dajcie im wszystkim prawdziwy chleb z nieba, aby nie znaleźli przyczyny odejścia.
Dokąd idzie Elimelech? Napisano, aby osiąść jako obcy przybysz na polach moabskich. Jeżeli chce on tylko tego, to można byłoby założyć, że nie ma on na rozumie uszczerbku. Moab graniczył przecież z krajem izraelskim. Jeśli ktokolwiek w Betlejemie podchodził z północnej lub wschodniej strony swojego domu, bo zwyczajnie w jego domu z tych stron były okna, to mógł on bardzo dobrze widzieć łańcuch moabskich gór. Za nimi rozpościerają się równiny pól moabskich. Wydawać by się mogło, że można ręką dosięgnąć ten mały kraj. Tak blisko on leżał. Było to najbliższe sąsiedztwo. Być może myślał i mówił swoim oraz wszystkim w Betlejemie: pozostaniemy w pobliżu naszego ludu, pozostaniemy tam niedługo i jeśli zechcemy, powrócimy z powrotem. Tak więc wzięli, co mieli najlepsze i zabrali to z sobą, mówiąc, że wyszli z bogactwem. Wiersz dwudziesty pierwszy. Jeżeli nawet musieli zostawić tu jakieś dobro, czego nie można było zabrać ze sobą, to mieli nadzieję znaleźć na moabskich polach wystarczającą rekompensatę. O, nieszczęśliwi są wszyscy, którzy pozostawiają swoją błogosławioną rolę i swój ukochany lud Boży, bo niepowstrzymanie ciągnie ich do Moabu. W różowych barwach malują sobie obczyznę, zanim przeprowadzą się tam. Nigdzie im nie będzie tak dobrze i wspaniale jak tam. Betlejem, dom chleba, gdzie mieszkają i który opuszczają, nie może wytrzymać żadnego porównania z Moabem. Nie, nie, nie na zawsze opuszczamy was, mówią wszystkim. Odchodzimy niedaleko, sami widzicie. A co dotyczy późniejszego, to zawsze będziemy trzymać się bardzo blisko. A nasza zdecydowana decyzja to niezmiennie i szybko wrócić z powrotem. Takie mowy słyszy się i obecnie. Wielu kiedyś było w ścisłym związku z ukochanymi Bożymi, a być może i trudzili się na niwie Bożej, jak Demas. Lecz o nich można powiedzieć to samo, co apostoł pisał o swoim niewiernym współpracowniku. Albowiem Demas mnie opuścił, umiłowawszy świat doczesny, i odszedł do Tesaloniki. Drugi Tymoteusza cztery dziesięć. Gdyby oni mogli widzieć do przodu, jak mylą się w swoich rachubach, jak oszukują siebie samych. Posłuchajcie wy, którzy patrzycie na Moab, nigdy, nigdy Moab nie zadowoli waszej duszy. Ona nie jest stworzeniem dla Moabu i nie została odkupiona dla Moabu.
Tym, czego ona potrzebuje, jest Bóg. Lecz zaprawdę nie Jego idziecie szukać tam, chociaż mówicie, że On i tym jest. Odwrócicie szybko swoje serce i umysł od tego, jeśli one w jakikolwiek sposób skierowane są tam. Ale co stało się z Elimelechem na obczyźnie? Niełatwo jest przekazać to, co tam się zdarzyło. Trzeba byłoby to zapisać nie atramentem, ale gorzkimi łzami tych ludzi. Proszę cię, drogi czytelniku, przeczytaj uważnie od trzeciego do piątego wersetu tego pierwszego rozdziału. Tam w krótkich słowach opowiedziana jest smutna historia, jakiś tragiczny los. Właśnie tam, dokąd ten człowiek się udał, aby uratować swoje życie i swoich bliskich, tam właśnie dosięgła go śmierć. Prawda, jak oszukały ich wszystkie rozumowe rachunki bez Boga? On sam, Elimelech, umiera na początku. Był on głową domu, on zorganizował przesiedlenie, główna wina spoczywa na nim. I pierwsze ciężkie uderzenie spadło na niego. Jeśli nie liczymy się z Bogiem, to Bóg wszystko jedno nie da zbić siebie z tropu. On dalej liczy się z nami. Jednak jaka to poważna rzecz, że wy, ojcowie i matki, musicie podejmować decyzje w życiu. Jaka odpowiedzialność spoczywa na was za każdy krok, w jakimkolwiek kierunku byście go nie przedsięwzięli. Spójrzcie na Elimelecha w Moabie. Myślał on kiedyś, szybko wrócę, ale nigdy do domu nie wrócił. Ale oto teraz matka i obaj synowie byli wolni, mogli wrócić do Betlejemu. Wybór był teraz w ich rękach. Czy ta myśl przyszła do nich, czy naradzali się ze sobą, tego nie wiemy. Jedno tylko się wyjaśnia, ich chęć zadomowienia się w Moabie. Oni nie wracają, ale idą dalej po wybranej przez Ojca drodze wbrew woli Bożej. Obaj synowie wzięli za żony Moabitki, czego surowo zakazywało prawo Boże. Podobnie jak ojciec, nie dali Bogu, aby był królem, ale postąpili według ducha tych czasów, tak jak wydawało się im lepiej. I tam, w kraju na obczyźnie, gdzie ich nie widzieli ani jeden z ich braci, czynili to z lekkim sercem, nikt ich nie upominał za to. Ojcowie i matki, jeżeli wybierzecie złe drogi, to oczekujcie tego, że i dzieci wasze uczynią to samo. One pójdą nawet dalej niż wy w nieczystym kierunku. Ale oczekujcie tego i tego, że one skończą tak samo jak wy.
O Machlonie i Kilionie mówi się, że umarli w Moabie. Czy widzicie, bracia moi? W Moabie. Chcecie tego czy nie, musicie umrzeć. Nie myślcie, że iść do moabskiego kraju zawsze oznacza rozpoczęcie jawnego życia w świecie, unikanie społeczności z dziećmi Bożymi i przebywanie w takim położeniu, gdzie zupełnie nie ma dzieci Bożych. Chociaż i to zawiera się w pojęciu Moab, ale bywa też inaczej. W tym czasie, gdy na zewnątrz jeszcze nie odróżniacie się od innych wierzących i chodzicie jeszcze jako pełnoprawny członek pośród nich, możecie już być w Moabie, jeżeli wasze życie wiary toczy się na cielesnym gruncie. Apostoł mówi: jeśli bowiem według ciała żyjecie, umrzecie. Rzymian osiem trzynaście. Dlatego bójcie się kierować nawet wzrok na Moab. Kto jednak już to uczynił, albo nawet przeniósł się do Moabu, to pośpiesz się już dziś wrócić, bo jutro może być za późno.